Izba Pamięci Violetty Villas. Kiedy powstała w Lewinie, została udostępniona zwiedzającym cztery lata temu. To był lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dokładnie pierwszego lipca izba została udostępniona i pierwsi zwiedzający się pojawili. Ale jej przygotowanie oczywiście trwało o wiele dłużej. To był ogromny projekt władz gminy Lewin Kłodzki. Prawie pięć milionów złotych pozyskanych z różnych środków na remont budynku, w którym izba funkcjonuje, czyli obecnej siedziby Gminnego Ośrodka Kultury i Biblioteki w Lewinie Kłodzkim. Gmina długo szukała miejsca odpowiedniego dla biblioteki, dla Domu Kultury, dla małej sali kinowej, ale też dla małej izby upamiętniającej najsłynniejszą mieszkankę Lewina, czyli Violettę Villas. A zbliżała się dziesiąta rocznica śmierci artystki. Mimo wielu deklaracji składanych w różnych miejscach, żadne muzeum w kraju tej artystki nie powstało, stąd gmina uznała, że ktoś chyba musi zrobić ten pierwszy krok. No i zaczęły się prace przygotowawcze. Jak zrobić wystawę, nie mając zbiorów? No to jest trudne zadanie. Oczywiście gmina zwróciła się z prośbą o, o pomoc w realizacji tego projektu do rodziny Violetty Villas. Nie byłoby tej wystawy i nie byłoby Izby Pamięci, gdyby po pierwsze nie pan Jan Mulawa, szwagier artystki. On tak bardzo ładnie odpowiedział na apel gminy o, o, o udostępnienie materiałów. Udostępnił bardzo ciekawe zdjęcia i całą kolekcję fotografii, które zbierała przez lata jego żona Wanda. Na tych zdjęciach możemy zobaczyć Violettę Villas oficjalnie, ale też Violettę Villas w życiu prywatnym i trochę poznać jej życiorysu. Są to zdjęcia prezentujące Violettę Villas jako uczennicę, jako nastolatkę. Są też zdjęcia z jej pierwszego okresu kariery. Można też zobaczyć bardzo ładnie na tych zdjęciach, jak kształtował się jej wizerunek, w, jak, w jaki sposób dochodziła do tego ostatecznego wizerunku utrwalonego przez media, który my doskonale pamiętamy. Suknie, fryzura, kapelusze. Jest portret Zofii Nasierowskiej, który pokazuje zupełnie inną Violettę Villas. Na tym zdjęciu jest dedykacja Wandzie, ukochanej siostrze, Hollywood tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem. Ona jeszcze nie była taka oczywista, jaką my ją pamiętamy, jaką zapamiętaliśmy. Mamy też zdjęcia z jej ostatniego występu publicznego. Wiele osób pamięta tę transmisję, bo to był benefis Violetty Villas w programie drugim. Na żywo to się odbywało w Domu Kultury w Kielcach. Ona wystąpiła na żywo. To było pół roku przed jej śmiercią. Odebrała medal, który był dla niej bardzo ważny, Gloria Arti, zasłużony dla polskiej kultury, przyznany jej przez ministra Zdrojewskiego. Wielokrotnie przez lata pomijana, nienagradzana, niewyróżniana. Tutaj otrzymuje medal, który Wyraźnie mówi jej, że, że jest ikoną polskiej piosenki, że ma swoje miejsce w historii polskiej kultury. To było dla niej bardzo ważne i też bardzo wzruszające. Druga część wystawy to wystawa powstała we współpracy z fanami i to z fanami na całym świecie, bo, bo bez nich tej wystawy nie byłoby. Jeśli Państwo będziecie zwiedzać ekspozycję i, i zwrócicie uwagę na płyty, na kasety, na legendarne adaptery Bambino, na plakaty, afisze zapowiadające występy Violetty Villas, na portrety artystki wykonane różnymi technikami, to są wszystko dary od fanów. I tutaj cały czas z fanami współpracujemy i zachęcamy do, do przekazywania różnorodnych materiałów i, i dokumentów związanych z artystką. Nasza izba się rozwija, mamy w planach rozbudowę ekspozycji, mamy w planach też digitalizację wszystkich zbiorów, tych, w tym wycinków prasowych, wywiadów, zdjęć, fotografii, afiszy. Nasze, nasz cel to stworzenie takiego archiwum artystki i zgromadzenie materiałów, które można udostępnić osobom, które piszą o niej książki, kręcą o niej filmy, bądź chcą stworzyć dokumenty z Violettą Villas w roli głównej. Takie, takie mamy zamierzenia, więc jeśli macie Państwo dokumenty albo pamiątki związane z artystką, proszę pamiętać, że jest w Lewinie Kłodzkim Izba Pamięci Violetty Villas i że takie rzeczy my z chęcią przyjmujemy.